Nazywam się Marzena Plichta, jestem nauczycielem biologii i edukacji wczesnoszkolnej w Szkole Podstawowej nr 15. Znajdujemy się teraz w sali biologicznej. Szkoła bierze udział w międzynarodowym projekcie Erazmus+, którego tematem jest gospodarstwo domowe bez chemikaliów. Bardzo często w szkole robimy właśnie lekcje o tematyce ekologicznej. Z uczniami zostały przeprowadzone zajęcia na temat ekologii. Tematem zajęć była segregacja śmieci i wpływ śmieci na całą kulę ziemską. Wrzucamy je do kosza. Co to może być? Proszę, Kuba.
Śmieci.
Jak inaczej nazywamy śmieci?
Ekologia? Nie. Nie, ekologia to
Jak inaczej można nazwać śmieci? Wyraz bliskoznaczny.
Segregacja.
No to się kojarzy bardzo dobrze.
Śmietnisko. Śmietnisko.
Śmieci wyrzucamy do kosza i do śmietnika.
Do śmietnika. Albo do wysypiska.
Ale inaczej nazywają się odpady. Słuchaj. Bohaterem. Czy chcecie zostać aktorami?
Nie. Tak.
Chcesz zostać, Kuba, ekobohaterem?
Tak. Nie.
Co musi robić ekobohater? Zuzia!
Musi sprzątać całą planetę.
Ale najlepiej zacząć od siebie, bo nie damy rady całej planety posprzątać. Jak każdy będzie sprzątał już w domu, segregował śmieci, to będzie nam się dużo lepiej żyło, tak? I zwierzętom też. Słuchajcie, okazuje się, Bo z tych odpadów możemy robić różne zabawki. Pamiętacie?
Tak. Proszę pani, niech pani mi go pokaże.
Robili. Często w szkole robimy właśnie lekcje o tematyce ekologicznej.
2019 roku nasza szkoła bierze udział w projekcie Erazmus+, tematem którego jest gospodarstwo domowe bez chemikaliów.
Kraje, które biorą udział w tym projekcie, to Hiszpania, Turcja, Grecja, Rumunia, Węgry oraz Polska.
Uczymy się, jak obniżać nasz ślad ekologiczny. Celem projektu jest uświadomienie uczniom potrzeby dbania o ziemię. Poruszane są aspekty szeroko pojętej ochrony środowiska. W Hiszpanii uczestniczyliśmy w warsztatach na temat segregacji śmieci.
Obecnie bierzemy udział w przygotowywaniu kosmetyków bezpiecznych, naturalnych oraz przyjaznych dla środowiska. Podczas wyjazdu do Hiszpanii poznawaliśmy kulturę i zwyczaje innych państw.
Wykorzystywaliśmy naszą znajomość języka angielskiego w porozumiewaniu się z innymi uczniami.